Taki ładny był amerykański,
Pochwal się swojej dupeczce, nie?
To ja? A o, no bo się...
Kurwa, Andrzej!
Mamie pokażę, kurwa. Weź mi tu nawet nie świeć, kurwa, to bo ci łeb rozjedzie.
Spierdalaj!
Spierdalaj, kurwa, ale ty jesteś najebany.
Ja ci daję.
Filmik nakręć, kurwa, to jak to jest, kurwa, najebane, to. Nakręcisz, kurwa. <laughs> Ale myrda.
Ale debil, ty.
Hej, debil.
<laughs> Zajebany jak chuj, ty.
<laughs> To ja też odpalę, co?
Ktoś jeszcze?
Ja mogę? A nie umiem tego widać.
Ja, ja film nakręcam, ty.
To jeden, nie? Znaczy, że na internet, nie?
No wejdzie to na YouTubie, nie ma.
Kamil, pijemy!
<laughs>
<laughs> Chuj ty. <laughs> Co ze sobą widać?
Chujowy telefon.
Weź się podbliż. O panie, ja rozumiem, o myrda, <laughs> ja pierdolę.
Jaka morda.
Zombie ty.
Jaka morda niewyjściówka, w chuj.
Kamilu!
<laughs> Normalnie Polsat dzieciom.
Ja chuj,
Polsat dzieciom.